Dobra, widzowie, teraz będę nagrywał trochę dużo dwuczęściowych odcinków, bo już strasznie mi miejsce szwankuje, jak nie wiem. Więc to będzie mój dzisiaj ostatni odcinek. Tak, ostatni odcinek. Bo tam na mapie Kacper modyfikuje coś tam. No i tyle, ja wam powiem, że teraz gram tak na chillu. No i to już będzie dzisiaj mój ostatni odcinek, bo nagrałem 3. Kurde, dziołcha. Idzie taka dziołcha. <laughs> Nie no, teraz po niemiecku czy jakoś tak to jest właśnie dziołcha, dziołcha. Dziewczyna. Nie, dobra, zginę. Kurde, no jakie to zdenerwujące, nie? Ej, nie, nie goń mnie, stary. Ej, my się lubimy, nie? Albo dobra, nie, lubimy się, tak. Goń mnie jednak. Dzięki. Aj, dostałem trochę. Tam ktoś jest? Tak, Shade'ik. Pan Shade zginie. Jaki farciarz ze mnie jest, nie? To ładnie tak rozegrałem akurat. Dobra, niech go sobie rozwali ten typ, ja to mam gdzieś. Ma sobie 8. No ja czekam na ciebie tu na środku. No chodź tutaj. A nie, dobra, chodź tutaj. Chodź, no, no, dawaj, dawaj. Dobra, S, mamy to. Ja wam powiem, że ten odcinek to taki bardzo krótki będzie, bo ta pamięć już mi naprawdę szwankuje, tak jeszcze z 3 minuty nagramy odcineczka, no i będziemy kończyć, no. Przepraszam, teraz takie na szybko odcinki nagrywam krótkie, wiem, wiem, wiem. Przepraszam, widzowie, ale... Dobra, tam jeszcze trochę miejsca sobie ogarnę i będziemy mogli nagrywać już więcej, nie? Teraz będzie pewnie problem jeszcze z ustawieniem, bo miejsce kolejne trzeba.
What? Nie no, ta Lili. Lili. To tak mówi na Lili. Lili. Czekaj, bo to chyba nie ta postać. Ja pierdziu. Czekaj, stary, odwal się ode mnie. Ej, no stary. Ej, bo my się lubimy, czy nie? Ej, nie lubisz mnie? Ej, no gościu, odwal się ode mnie. Ej, ale naprawdę mówię. No spadaj. Nie, chcesz mnie bić? To sobie bij. Ja i tak ci ucieknę, wiesz o tym? Przy tym jaki błąd popełniasz? Albo nie, chodź na mnie, no. Please, please, błagam. Chodź na mnie. Ale nie tak. Tak to nie chcę. Kurde. O, to jest trudne, no. Mi się trudno gra, bo on na daleko bardziej, nie? Te kurde, blisko, daleko, to wiecie. Cześć, bo ja też wróciłem po przerwie, to ja gorszy jestem w Brawla w ogóle, nie? No, zagramy sobie jeszcze tak z jedną giry i możemy kończyć.
Roll for initiative. Let's go.
A w ogóle też mam ten tytuł animowany chyba? Ale używam ten złoty smok, bo jest lepszy.
Rules violation.
Okej, dobra, czekaj, nie atakuj mnie. Czekaj, coś czuję, że tu jest jakaś Shelly, kurde, czy coś, bo ja mam pecha na nie. A nie, planszowy ludzik. Dobra. Planszowy kontra planszowy, może być. Nie, to nie przeszkadza.
Follow the rules.
Dobra, nie, ała, ała, ała. Ja się go boję. Nie, no nie spodziewałem się tego, na jakimś zaskoczenia typ na ryja wyskakuje. Aż się przestraszyłem. Dobra. To będzie na razie na tyle. Dziewiąta ranka wbita, prawie 10. Dziękuję wam za oglądanie. Subskrybujcie i łapkujcie mój kanał i dzwoneczkujcie, żeby przychodziły wam różne powiadomienia z nowych filmów lub live'ów. W sumie zobaczymy, co następnym razem nagram. Róbcie to samo, jak powstanie Mafia. Proszę, wiem, że każdy to mówi, ale proszę, bo no potrzebne to jest po prostu, subskrypcja jest ważna dla youtuberów takich jak ja, więc dziękuję za oglądanie, dobrego dnia, i puu!